Nie, bo najpierw cztery do trzech z K S Amatorka, a potem trzy do dwóch z drużyną Elbro. A teraz strzał i piękna bramka. Strzał z półwoleja, no już na
Przewagi leci.
dogranie. Wybite tutaj przez Grąza, Szczęsny. Utrzymuje piłkę A K S Bzowa, ale nie na długo. Takie podanie trochę do nikogo. Droździak. Droździak, dwóch zawodników koło niego i piłkę koniec końców stracił. Szaciło, Szaciło sam w solowej akcji, Szaciło do środka i fantastycznie broni Grąza. Uderzał tutaj Dariusz Kupijaj, strzelec drugiej bramki.
Zazwyczaj jest to właśnie Dariusz Kupijaj, podoba się postawa tego zawodnika.
Światłowski, dobra wrzutka, jest gol! Jest gol dla e, Słonecznych Krzyków, natomiast zderzyli się tam. E, cały czas będą na wysokim poziomie. Przypominamy, że na czerwono Krzyki, na czarno Bzowa.
Mocno rozpoczęło to spotkanie A K S Bzowa, dwie bardzo szybko strzelone bramki, później troszkę wycofali się ze swoją defensywą, dali grać przeciwnikom, którzy ostatecznie
Ależ teraz podanie e, Światłowski, ale odbija piłkę e, tutaj Paweł Dymitr.
pozwolili.
Wraca się za nim zawodnik Słonecznych Krzyków. Słuch, e, walka w narożniku. I teraz jest szansa na wyjście z kontroli, ale złe dogranie. I popatrzmy, jest szansa. Kupijał! trzy jeden dla A K S Bzowej.
No ależ błąd teraz.
Dariusz Kupijaj. Bzowa wyjdzie z tego meczu zwycięska. Mało czasu już zostało Słonecznym Krzykom, a też od dawna nie widzieliśmy jakiegoś groźnego strzału na bramkę Dymitra. Nieradko na prawą stronę, może teraz. Bijak od razu oddaje tą piłkę. Światłowski broni Dymitr. Jeszcze strzał w boczną siatkę.